Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Bayerem Leverkusen. Dzisiaj czekają na nas kolejne spotkania, jeżeli się nie mylę, to kwietniowe. No jeszcze tak przejdziemy, e, tak, nie, marcowe, okej, sorry. Także zaczynamy od spotkania ze Stuttgartem. Następnie gramy u siebie z Bayernem Monachium i to być może będzie spotkanie, które zadecyduje o tym, czy stracimy szansę na mistrzostwo, czy też cały czas będziemy walczyć o tytuł najlepszej drużyny w Niemczech. Także oczywiście pozostało przeprowadzić tam kilka zmian, które są niezbędne, aby zachować w miarę wysokie morale. Także oczywiście po przeprowadzeniu tych kilku rotacji przejdziemy sobie do pierwszego spotkania, które rozegramy na stadionie naszym, czyli na Bayer Arena. No i przechodzimy do gry. Na początku oczywiście mamy tabelę, którą możecie sobie teraz obejrzeć. Tracimy aż siedem punktów do lidera. Jest dosyć sporo, no i tylko trzy punkty za nami Borussia Dortmund, także no, zamiast tylko patrzeć do przodu, musimy też patrzeć za swoje plecy, tak żeby czasami nie spaść na to trzecie miejsce. Minuta czwarta. No i teraz tutaj dosyć kontrowersyjna decyzja, nie wiem w sumie, czy chodziło o to, co tam Samowi zrobił obrońca, czy też komuś innemu. Tutaj nie do końca się przyglądałem. No i minuta piąta, no i Abel Hernandez nie myli się w takich sytuacjach, po raz kolejny nasz super snajper pokonuje bramkarza i prowadzimy jeden do zera. Minuta trzydziesta pierwsza. Tym razem Harnik. Harnik w polu karnym uderza, no i piłka jakimś cudem wpada do siatki. No Leno co prawda nie miał tutaj najłatwiej, najłatwiejszego zadania, no ale wydaje mi się, że też mógł się nieco lepiej zachować. Do czterdziesta piąta. Hernandez po raz kolejny schodzi do środka, uderza, no i cudowny strzał tego napastnika i prowadzimy już dwa do jednego. Minuta czterdziesta dziewiąta. Sam do Sona, ten do Hernandeza, a ten odwrac-, odwrócił się, bo tutaj czterech obrońców, mimo tego, że było wokół niego, nie dało rady tej piłki zablokować. No i pokonują golkipera, prowadzimy trzy do jednego. Kolejne spotkanie, teraz Bayern. To będzie niezwykle trudny mecz. Spotkania z zespołem z Monachium nigdy nie są proste, no ale zapraszam na pierwszą akcję.
Am Mikrofon Manni Breuckmann und Frank Buschmann. Und ich weiß, wir haben Lust auf Fußball, Manni. Auf geht's!
Minuta szósta. Müller dostaje świetne podanie. Müller zagrywa piłkę do Gustavo. Ten podaje do Shaqiriego. No i niestety przegrywamy zero do jednego już po, po siedmiu minutach gry. Minuta szesnasta. Benzia zagrywa do Abela Hernandeza, ten znajduje Eriksena. Eriksen uderza, no i jeden do jednego. Świetnie tutaj się znalazł reprezentant Danii. No i jeden do jednego, także nie tracimy nadziei. Minuta dwudziesta druga. Dośrodkowanie przez Eriksena, no i Toprak pokonuje Neuera. Prowadzimy dwa do jednego i jak na razie bohaterem meczu jest Christian Eriksen. Minuta czterdziesta dziewiąta. Cavani. Cavani jako skrzydłowy. Cross. No i piłka wpadła tutaj. Leno troszeczkę zepsuł nam tę akcję. No ale trudno, nie będę tutaj winił tylko bramkarza, mogłem sam wcześniej tam piłkę wybić. Na dziewięćdziesiąta. Draxler Draxler schodzi do środka, uderza i Abernandez po dobitce zdobywa gola i wygrywamy z Bayernem Monachium trzy do dwóch i trzy punkty lądują w naszym koncie. A co za tym idzie, nie tracimy szans na mistrzostwo. siedem punktów, jeżeli Bayern potknie się, mamy szansę wrócić do walki o mistrza Niemiec. Minuta trzecia. Polański zagrywa do Szalaja, ten odwraca się, Leno troszeczkę za bardzo wysunięty i pokonany. Przegrywamy zero do jednego. I długo męczyłem się z obroną mm, Mainz, dlatego że grało on naprawdę bardzo tak cofniętą piłkę i ciężko było się w jakikolwiek przedrzeć, ale na szczęście mamy Abela Hernandeza, który po sześćdziesiątej siódmej minucie pokonuje bramkarza. I ta siedemdziesiąta szósta, Hernandez potrzyma, powstrzymany, ale Kruse już tutaj spokojnie dał radę uderzyć idealnie w okienko. Bramkarz pokonany, prowadzimy dwa do jednego. No i przenosimy się dalej do minuty... A nie, przepraszam bardzo, koniec meczu, także to będzie na tyle, jeżeli chodzi chyba o spotkania klubowe w tym miesiącu, chociaż może jeszcze jedno, dwa rozegramy sobie, jeżeli dobrze pamiętam. Na początku będzie ze Szwajcarią, którą sobie przesymulujemy, także zobaczmy, Szwajcaria versus Turcja i rezultat, jak na razie prowadzimy jeden do zera po bramce Kolaka w pierwszej minucie, cały czas ten wynik się utrzymuje. Także, no i niestety Derdiok pokonuje teraz Dem-, Demirela. Kaja otrzymał też żółtą, czerwoną kartkę, także mamy bardzo utrudnione zadanie i utrzymanie remisu w sumie nie będzie takim dużą stratą punktów w przypadku właśnie tej kartki, dlatego poczekajmy do końca i zobaczmy, czy rzeczywiście zakończy się remisem ten mecz. Zarówno Włochy, jak i Rosja prowadzą, także no niestety nasi rywale radzą sobie bardzo dobrze. No ale teraz spotkanie z Rosją. Jeżeli uda nam się wygrać, no to awans mamy praktycznie pewny. Jeżeli nie, no to możemy mieć problem, ale tym będziemy martwić się dopiero we wrześniowych spotkaniach, także już w drugim sezonie. A teraz oczywiście rotacje, które są niezbędne, dlatego że jeden z naszych obrońców otrzymał czerwoną kartkę. No i jeszcze oczywiście kilka rotacji pozostałych. No i Kaja musi zejść również z ławki, no bo nawet na ławce z czerwoną kartką siedzieć nie może. No i symulujemy sobie kolejne spotkanie. Tym razem naszym przeciwnikiem będzie reprezentacja Rosji, która radzi sobie ostatnio całkiem nieźle. Jak widzieliście, dwa zwycięstwa plus jeden remis. Zaczynamy od kontuzji Zachina, więc nie za dobrze. Denisow pokonuje naszego bramkarza. Minuta trzydziesta, cały czas prze-, przegrywamy. To czterdziesta piąta. A teraz się dużo działo, w przeciągu dwóch minut mamy dwie bramki, ale cały czas przegrywamy jeden do dwóch i trzy do jednego i w tym momencie prawdopodobnie już nie mamy żadnych szans na zwycięstwo. No to jeszcze bramka na trzy do dwóch Topala, ale to nic nie zmieniło. No i przegrywamy dwa do trzech i musimy się teraz martwić, żeby wygrać te oba spotkania wrześniowe.
Albo chociaż, no nie wiem w sumie, czy musimy wygrać oba. W każdym razie jedno spotkanie wypadałoby wygrać, żeby mieć tutaj te dziewiętnaście punktów. Nie wiem, czy my czasami z Wło-, nie wiem, z kim gramy w sumie. My chyba z Włochami między innymi, więc jeżeli uda mi się wygrać z Włochami, no to wtedy już mamy praktycznie awans pewny. No ale dobra, teraz czekają nas kolejne spotkanie, jedno w Pucharze Niemiec, konkretnie półfinałowe, natomiast drugie ligowe. Także zobaczmy sobie jeszcze tabelę, mamy tygodniową przerwę, więc możemy wyjść w najmocniejszym składzie, a nasi piłkarze i tak zdążą wypocząć na mecz z Wolfsburgiem, który już w przyszłym miesiącu. No i oczywiście, co za tym idzie też w przyszłym odcinku. No ale dobra, także tutaj jeszcze kolejne zmiany, które są konieczne. Fabio jako L P to chyba super pomysł nie jest. Można było to spróbować, ale nie w półfinale Pucharu Niemiec. Za duże ryzyko, jak, mm, przynajmniej tak mi się wydaje. Także ostatnia rotacja oczywiście i przechodzimy do gry. Także Benzia zamiast Milika. Milik, wydaje mi się, że raczej tego piłkarza się pozbędziemy sprzedając lub wypożyczając, bo nie widzę za bardzo przyszłości dla niego. Kruse i Benzia zdecydowanie są lepszymi zawodnikami od naszego młodego piłkarza. No dobra, także kolejny mecz, tym razem półfinał. Minuta dziewiąta. Son zagranie do Hernandeza. Hernandez, sytuacja sam na sam z bramkarzem, uderza lekko i finezyjnie. Prowadzimy jeden do zera. Kolejna akcja to minuta pięćdziesiąta dziewiąta, także przez bardzo długi czas nic się nie działo. Teraz Eriksen na skrzydle, Eriksen. Wrzutka do Hernandeza, strzał prawie szesnastu metrów głową. Także bramkarz tutaj no, nie zachował się najlepiej, powinien tą piłkę spokojnie złapać. No ale niestety tak się nie stało. Właściwie dla nas na szczęście, że tak się nie stało. Prowadzimy dwa do zera. Kolejna akcja, ponownie Abel Hernandez. Hernandez uderza, a i sześćdziesiąta druga minuta, trzy do zera. I hat-trick tego piłkarza. Także kolejna bramka. Naprawdę nie wiem, co by było, gdyby nie on. Ciężko by było zastąpić go jakimkolwiek zawodnikiem. Teraz minuta osiemdziesiąta trzecia, Leno, tutaj świetne przyjęcie piłki. Gratulacje, które... No Leno niestety ostatnio bez formy raczej, bo sporo błędów mu się zdarza. I trzy do jednego, no ale tak awans mamy pewny, także jedziemy dalej. Mm, statystyki tutaj zobaczymy sobie. Gramy w finale z zespołem, który szczerze no, nic mi nie mówi. Jednakże pokonali oni zarówno Bayern, jak i Schalke, więc no, nie można ich lekceważyć, na pewno będzie to trudny przeciwnik. No ale teraz kontynuujmy. Czeka nas kolejne ważne spotkanie w Bundeslidze. Wypadałoby tutaj ten mecz wygrać, żeby nie stracić punktów, nie oddalić się za bardzo od Bayernu. I uwaga! Wygraliśmy dwa do zera po jednej bramce Marcelo oraz Draxlera. No i cztery punkty przewagi nad nami Bayernu, także przekontynuujmy sobie do tego drugiego kwietnia. No a teraz będzie tyle, także mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia. Cześć!